Witam Was, dzień dobry. Mamy tutaj zadanie ósme z tegorocznej matury rozszerzonej i jest to zadanie następujące. Dany jest trójkąt A B C, który nie jest równoramienny. W tym trójkącie miara kąta A B C jest dwa razy większa od miary kąta B A C. Wykaż, że długości boków spełniają warunek podany. Dopiszę sobie tutaj jeszcze nasz ten drugi kąt, czyli kąt ten jest dwa razy większy. Tak? I jeszcze sobie jedną rzecz do, y, dopiszę. Mianowicie dorysuję tutaj dwusieczną tego kąta dwa alfa. I co się wtedy dzieje? Ona po pierwsze dzieli bok A C na dwie części. Tutaj sobie dopiszę punkt D. <clears throat> No i jednocześnie dzieli kąt dwa alfa no na dwa równe kąty, czyli tutaj mamy alfa i tutaj mamy alfa. Wprowadzę sobie takie pomocnicze oznaczenia, żeby było łatwiej patrzeć na te długości boków. Bok naprzeciwko wierzchołka A nazwę sobie małą literą A, bok naprzeciwko wierzchołka B nazwę sobie literką B, a bok naprzeciwko wierzchołka C literką C. Natomiast ten punkt D wpadania dwusiecznej na bok A C dzieli go na dwa kawałki, X i Y. I teraz już po dorysowaniu tej dwusiecznej i stwierdzeniu, że tutaj mamy kąt alfa i przy wierzchołku A również, mogę dopisać, że ta zielona kreseczka, ta nasza dwusieczna, też ma w tym odcinku B D długość X, bo tworzy pewien trójkąt równoramienny A B D. Dobrze, przy wprowadzeniu takich oznaczeń zapiszmy sobie jeszcze, czym jest to nasze mm, zdanie, nasze równanie zadania. A C do kwadratu to mamy B kwadrat, <clears throat> to się równa B C do kwadratu, to mamy A kwadrat plus A B razy B C. Czyli my do takiego czegoś chcemy dojść. Zamieniłam sobie po prostu te odcinki oznaczone wierzchołkami na odcinki oznaczone tymi literkami. Jest troszeczkę łatwiej na to patrzeć. No i teraz przystępujemy do działania. Z czego my tutaj możemy skorzystać? Po pierwsze, w trójkącie tym z dwusieczną, czyli A B D, jeśli użyję twierdzenie kosinusów, to otrzymam jakie równanie? X kwadrat to się równa x kwadrat plus c kwadrat minus dwa x c kosinus alfa. X nam się tutaj, x kwadraty nam się skracają. Jak przeniesiemy sobie to wyrażenie z minusem na lewą stronę, otrzymujemy dwa x c razy kosinus alfa równa się c kwadrat. Podzielę jeszcze przez c i mam dwa x razy kosinus alfa równa się c. Z tego otrzymam że x to się równa c przez dwa cosinus, tutaj jeszcze alfa. O, i mamy teraz nasz x, tak? Teraz uwaga, jedziemy dalej. Z trójkąta A B C, tego naszego całego pełnego, oraz twierdzenia sinusów, co możemy otrzymać? Że A przez sinus alfa to się równa B przez sinus dwa alfa. Zamieniając sinus dwa alfa zgodnie ze wzorem, otrzymuję, że to jest dwa sinus alfa cosinus alfa. Tutaj mi się sinus alfa redukuje i otrzymuję, że A to się równa B przez dwa cosinus alfa, a tak naprawdę chcę mieć to dwa cosinus alfa. I to będzie B przez A. Teraz to, co otrzymałam, wstawiam sobie do tego mojego x, czyli teraz z tego i tego tutaj przed chwilą otrzymanego mam, że x to się równa c podzielone przez b przez a, czyli c a przez b. To jest warte do zapamiętania teraz, ten moment. X to jest C A przez B. Dobrze, i teraz z jeszcze jednej rzeczy, mianowicie stwierdzenia o dwusiecznej mam następującą y, proporcję. X do Y ma się tak jak C do A, czyli Y to się równa A X przez C, a X przed chwileczką wyznaczyliśmy, czyli to jest A razy C A przez B i przez C. No to C nam się tutaj skraca i otrzymujemy, że Y to się równa A kwadrat przez B. Też jest to moment do zapamiętania ważny, bo teraz zauważmy, że przy wprowadzaniu tych oznaczeń x plus y, x plus y daje nam cały bok B. Jak w miejsce x i w miejsce y wstawię te nasze wyrażenia, czyli C A przez B plus a kwadrat przez B równa się B i pomnożę przez B, żeby pozbyć się tych mianowników, to właśnie otrzymam to, co było mi potrzebne, czyli dokładnie C A plus a kwadrat równa się b kwadrat. I to kończy nasz dowód, bo właśnie takiego wyrażenia od, szukaliśmy, takiego, takie wyrażenie chcieliśmy wykazać. To jest dokładnie wyrażenie z naszej tezy początkowej. Także tyle w tym zadanku i dziękuję Wam za uwagę.